Hej, cześć! Witam Was serdecznie w tą piękną wiosnę. Cóż to się dzisiaj porobiło, że tak ładne słoneczko wyszło zza tych chmur, które ostatnio nas tutaj ciągle nawiedzają, kropią jakimś zimnym deszczem, rano mrozy, oszronione samochody, wszystko szyby, nie da rady nic robić normalnie. A teraz po południu popatrzcie, jak pięknie tutaj na stadionie. Cudownie. Idealnie do tego, żeby sobie pobiegać, nie? Ja właśnie przyszedłem po to, żeby pobiegać, żeby sobie tutaj trochę formy złapać. Nie potrafię jeszcze tego nagrać na TikToka, nie wiem jak to zrobić, nie mam pojęcia, ale może kiedyś coś wymyślę <laughs> z tym przekazem tutaj na TikToku i pokażę, jak biegam. Na razie tylko melduję, że jestem na ławce rezerwowych. Tak, tutaj ładnie, ale ja dzisiaj nie rezerwowy, ja dzisiaj w pierwszym składzie, że tak powiem. I zaczynamy bieganie dzisiaj. To znaczy nie no, w tym roku to już zacząłem już wiele razy, ale zaczynamy dzisiaj. O, dzisiaj. To będzie dobre, dobre słowo. Dzisiejszy bieg zaczynam za chwileczkę. Tak myślę, albo będą 2 km, albo 3. Znaczy na pewno 2, a czy 3 to nie wiem, bo to zależy od formy. Jeszcze ta forma nie doszła dobra. Jeszcze z zimy zostało trochę sadła, trochę niepotrzebnych jakichś tam rzeczy w krwiobiegu i to wszystko hamuje. Ale latem pobiegniemy na dłuższe dystanse. Dobra, ja tu nie gadam, tylko biegnę. Może się po biegu jeszcze zamelduję? No pewnie, że tak. No dobra, jestem po treningu. Uff, spocony, zmęczony. Ciężko dzisiaj było, coś ostatnio w ogóle jest ciężko. Ale może dlatego, że coraz więcej od siebie wymagam. Dzisiaj nie było 5 okrążeń, tylko 6, czyli 2400, tak mniej więcej. Czyli wbiegłem na trzeci kilometr, ale go nie ukończyłem. W kwietniu taki jest plan, żeby bez problemu przebiegać 3 kilometry. Będzie to wymagało regularnych treningów. Zobaczymy, czy się uda, czy coś nie przeszkodzi w tym. Bo czasami tak bywa, że się coś właduje i trudno tę regularność utrzymać. A jak nie w kwietniu, to w maju. Ale zobaczymy. Mam taką nadzieję, taki plan, że w kwietniu będę już bez problemu przebiegał 3 km, a potem powalczymy o dłuższe trasy. Powalczymy o dłuższe trasy. Niekoniecznie tu na tym stadionie. Ten stadion jest piękny. Teraz widzicie, jeśli słońce dało radę, nie zaświeciło tam za mocno w obiektyw, to widzicie trening.
Juniorzy trenują Sokoła Pyrzyce. Niekoniecznie na tej trasie, bo jeszcze są inne trasy ulubione przeze mnie, na których mam wytypowane dokładnie, w którym miejscu jest 1 km, 3 km, 5 km. Tam nie muszę nawet mierzyć tego, bo już to setki razy obmierzyłem i mogę tam sobie pobiegać. Ale na razie chcę się tutaj, że tak powiem, oswoić z tym bieganiem, przyzwyczaić nogi do biegania, bo to najważniejsze. Mam taki pomysł dla wszystkich, taką zachętę dla Was. Jeśli mieszkacie w Pyrzycach, a chcecie pobiegać, nie możecie się skusić, tak, zachęcić, nie możecie się zmobilizować, to kontakt do mnie na Facebooka i pobiegamy razem. Chyba że ktoś chce biegać ze mną korespondencyjnie, no to wtedy damy radę i korespondencyjnie, ale ci, którzy mieszkają w Pyrzycach i chcą mieć taką, że tak powiem, pewną mobilizację, bo ja jestem bardzo regularny, jak już wejdę w to bieganie, to zapraszam do kontaktu i zapraszam do biegania. Nie bójcie się, że was wyprzedzę, bo ja biegam powoli. Powoli, ale pięknie. Tak to wygląda. Biegam pięknie, ale powoli. Powolutku sobie tuptam i osiągam coraz to dalsze dystanse. Dzisiaj 2400 metrów. To jest mało, ale to wcale nie jest tak mało. To nie jest tak zupełnie nic. O tak bym powiedział. 2,5 km to już nie jest wcale nic. No, to do zobaczyska następnym razem. Nie wiem jak, jakoś kiedyś spróbuję nagrać to swoje bieganie i na TikToku to pokazać. Ale to jest trudne, samemu bardzo trudno to zrobić. No hej.